Witajcie, drogie lwy, co dla Was od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Na niebie aż trzy planety w raku, Słońce, Merkury i Wenus, co może nie jest dla Was jakąś rewelacyjną informacją, bo Wy jako znak ognisty lubicie e, działać, a raczek jest bardziej emocjonalny. <clears throat> E, no ale cóż, no tak jest. Niebo jest zawsze sprawiedliwe, ja mówię, raz jest tak, raz jest inaczej. Teraz jest trochę słabiej dla Was, później będzie dobrze. Zobaczymy, co pokażą karty. Powiem raczki, tak, yy, przepraszam, lwy. <laughs> Yy, karty Was ostrzegają przed nic nie robieniem. Tak, yy, na ostrzeżeniu macie wisielca, więc yy, a na yy, kar-, karta rada to diabeł, więc drogi lwie, yy, żeby nie było tak, że będziesz w tym tygodniu nic nie robił, tylko właśnie, właśnie trzeba odwrotnie, mm, zacząć coś działać. Nawet y, powiedziałabym, ten diabeł mówi kombinuj, tak? Y, na, na takiej zasadzie pozytywnej, tak? Że nie kombinuj, że kogoś oszukaj, czy zrób coś złego, tylko tak kombinuj, <laughs> żeby coś, no, pozytywnego wymyśleć, można tak robić, tak? No bo jak zaczynamy myśleć yy, i zaczynamy brać pod uwagę różne opcje, to zawsze coś wymyślimy, tak? Natomiast jak nie robimy nic i się oddajemy błogiemu lenistwu i nie myślimy, to nic się nie zadzieje. To wiecie, to, że mamy na przykład dobre układy na niebie, ale jak nie kiwniemy palcem, no to manna nam z nieba nie spadnie. Oczywiście zdarza się, że coś do nas przychodzi praktycznie samo i, i, i to jest ta przysłowiowa manna, ale to zdarza się naprawdę niezwykle rzadko, tak? Cuda się zdarzają, ja tak uważam, ale żeby Coś zrobić dla siebie, coś polepszyć. To musimy działać, nie ma innego wyjścia. Będziecie niezdecydowane bardzo, yy, lwy, w tym tygodniu, yy, a idziecie do arcykapłanki, czyli gdzieś tam dojdziecie do porozumienia z samym sobą przede wszystkim. Karty też mówią, że możecie się zająć swoim zdrowiem. Być może, yy, być może zaniedbaliście je ostatnio, więc dobrze by było, chyba że też komuś możecie pomagać odnośnie zdrowia, tak? Albo jakichś tam takich, powiedzmy, uczuciowych porad ktoś potrzebuje, więc y, też możecie komuś pomagać. Wszystkiego dobrego, drogie lwy. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was.